Opowiem Ci prawdziwą historię. Zadzwoniła do mnie klientka, nazwijmy ją Ania. Prowadziła jednoosobową działalność gospodarczą. Zbudowała swój pierwszy dom, sprzedała z niezłym zyskiem. Czuła się pewnie. Rok później telefon od prawnika kupujących. Okazało się, że podczas zimy pękły rury w ścianach, bo izolacja została źle wykonana przez podwykonawcę. Roszczenie 180 tysięcy złotych naprawy i odszkodowanie za szkody w wyposażeniu. Ania miała JDG, więc odpowiadała całym swoim majątkiem. Jej mieszkanie, samochód, oszczędności, wszystko było zagrożone. A teraz wyobraź sobie drugą sytuację. Klient, nazwijmy go Tomek. Ta sama sytuacja, ale on miał spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Roszczenie trafiło do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, która miała OC, ale nawet gdyby nie miała, jego prywatny majątek byłby bezpieczny. Ta różnica w podejściu to nie tylko kwestia bezpieczeństwa, ale też spokoju psychicznego. Bo jedna rzecz to ryzykować pieniędzmi firmy, a zupełnie inna ryzykować dachem nad głową swojej rodziny.